Pat i kot, kot i Pat, Pat i kot, przyjaciele od lat. Ledwie świt zabłyśnie, z torbą pełną listów, swym pocztowym wozem rusza w świat. Pat i kot, kot i Pat, Pat i kot, przyjaciele od lat. Ze snu wstaje słońce, słychać ptaków koncert i szczęśliwy jest naprawdę Pat. Listonosz Pat. Każdy dobrze zna pocztowy wóz, a przyjaciół ma Pat jak mało który. Może, może właśnie dziś spotkasz go znów z listem u twych drzwi. <laughs> Pat i kot, kot i Pat, Pat i kot, przyjaciele od lat. Ze snu wstaje słońce, słychać ptaków koncert i szczęśliwy jest naprawdę Pat. I szczęśliwy jest naprawdę Pat. I szczęśliwy jest naprawdę Pat. Tajemnica Pata. Dzisiejszy dzień był dla Pata wyjątkowy, ale nikt o tym nie wiedział. Pamiętaj, Jess, że to jest nasza tajemnica. Pani Goggins, która od rana wyglądała furgonetki Pata, była w bardzo dobrym humorze. A, witaj, Pat. Dużo masz dzisiaj listów. Pat ze zdziwieniem stwierdził, że większość listów jest do niego, ale zupełnie nie wiedział, kto je przysłał. Na jednej z kopert narysowany był kot, a charakter pisma bardzo przypominał pismo Kate Pottage. E, może otworzysz te listy, dowiesz się, kto je przysłał? I Pat tak zrobił. Co za niespodzianka! To były kartki urodzinowe. Pat ustawił je w rządku na ladzie. Bardzo się ucieszył, że wszyscy z jego rejonu wysłali mu życzenia. Ale skąd oni wiedzieli o urodzinach? Przez wiele lat utrzymywał to w tajemnicy, a tu nagle wszyscy wiedzą. Dziwne. A, ja nie umiem ci tego wyjaśnić, ale pozwól, że złożę ci najserdeczniejsze życzenia.
Pat kupił sześć czekoladowych kotów, pozbierał wszystkie karty i listy i ruszył w drogę. Pom, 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 pom. Na farmie w Zielonej Dolinie czekały na Pata bliźnięta. Wszystkiego najlepszego! Powitały wchodzącego listonosza. Ha, dziękuję. Z kuchni wyszła pani Potycz. Wszystkiego dobrego. Pat pokazał bliźniętom swoje karty. A myśmy ci upiekli tort. Skąd wiedzieliście, że dziś są moje urodziny? <laughs> Nie powiemy ci, to jest tajemnica. To była tajemnica. <laughs>
A to myszka z cukru dla Jessa.
Bardzo wam dziękuję. Ach, muszę sprawdzić, czy wszystko zabrałem. Tort, myszka, kartki. Do widzenia. Jess zobaczył myszkę i chciał ją złapać. Zaczekaj do podwieczorku, ta myszka ci nie ucieknie. Ale Jess nie był tego pewny. Dzień dobry, pastorze.
Przyniosłem pocztę. A, dziękuję. Czekałem na ten list. A, a to prezent dla ciebie z okazji urodzin. Piękna. Pat ucieszył się z Biblii w skórzanej oprawie. Ha, bardzo dziękuję, ale skąd pastor wiedział? A, kto czyta, ten wie. Jeszcze raz dziękuję. Do widzenia. Jedź z Bogiem. Były też listy do państwa Thompsonów. Proszę! Pat trafił akurat na herbatę. O, dziękuję. O, mam list. Przyszedł też Alf Thompson.
Witaj, Pat. Wszystkiego najlepszego.
I podarował Patowi własnoręcznie wykonaną laseczkę z rogową rączką.
Myślę, że ci się przyda.
Dziękuję, <laughs> ale skąd wiedziałeś o urodzinach?
Tego się musisz domyślić sam. Miej oczy szeroko otwarte, przecież jesteś słynnym listonoszem. <laughs>
Co on miał na myśli? Wszystko to było bardzo dziwne, a furgonetka wypełniała się prezentami. Jessowi nie podobała się laska. Trochę się bał, że róg go ubodzie. Babcia Dryden właśnie coś gotowała, kiedy przyjechał Pat. Przywiózł jej nie tylko listy, lecz i sprawunki, bo obwoźny sklepik nie mógł podjechać pod dom babci. Dzień dobry! Poczta!
Babcia Dryden też przygotowała prezent dla Pata. O, co to takiego? Była to wełniana kamizelka. A, żeby ci było ciepło zimą! Kamizelka była szorstka i drapiąca, ale Pat powiedział: dziękuję, pasuje idealnie. Skąd pani wiedziała, że dziś moje urodziny? Co mówisz? Zupełnie nic nie słyszę. Potrzebne mi nowe baterie do aparatu słuchowego. A jutro pani przyniosę. Do widzenia. W domu panny Hubert czekała na Pata szklanka soku owocowego. Pat miał dla gospodyni aż dwa listy. Panna Hubert wypiła sok za zdrowie Pata i złożyła mu życzenia. Na zdrowie! Podarowała mu też aksamitny pokrowiec na kierownicę. Jaki piękny! Bardzo dziękuję! Ale nie powiedziała, skąd wiedziała o urodzinach. Do widzenia! George Lancaster pokazał Patowi kury, które hodował na swojej farmie. O, wyglądają okazale! Ha, bo to są nioski rekordzistki. <laughs> Popatrz no tylko. I podarował Patowi w prezencie dwa tuziny jaj, a tuzin przekazał dla szkoły. Dziękuję bardzo, George. Później nadszedł sam Waldron, który przyniósł łubiankę truskawek i kartonik śmietany. Bardzo ci dziękuję, Sam. Pom, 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 prim, pom, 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 prim, pom, pom, prim, pom, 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 pom. Przed szkołą niecierpliwie czekała na listonosza Lucy. Dzieci dały Patowi jego duży portret. Były na nim pięknie wypisane urodzinowe życzenia i podpisy wszystkich. Dały mu też model furgonetki, ale nie chciały powiedzieć, skąd wiedziały o urodzinach.
Pat też przyniósł im prezenty, czekoladowe kotki i jajka od George'a Lancastera. Do zobaczenia! Listonosz kończył już objazd. Właśnie sprawdzał, czy nie ma do odebrania jakichś listów, kiedy nadjechał Peter Fogg. Zatrzymał się, żeby złożyć Patowi życzenia, a Pat znów zapytał, skąd wie o jego urodzinach. <laughs> Naprawdę nie wiesz? <clears throat> Nie mam pojęcia. Wtedy Peter pokazał mu miejscową gazetę wychodzącą raz w tygodniu. <laughs> Nie czytałeś tego? Pat był zaskoczony, widząc artykuł pod tytułem Listonosz roku. Autor artykułu bardzo chwalił pracę Pata, a także podał miejsce i datę jego urodzin. Dziwne! Skąd oni to wszystko wiedzą? <laughs> Weź tę gazetę na pamiątkę. <laughs> Dziękuję. Pokażę ją mojej żonie. Jedziemy, Jess. Napracowaliśmy się dziś, ale teraz prosto do domu. Ha, szkoda, że nie wiadomo, kiedy są twoje urodziny, Jess. Ale wiesz co? Dziś razem wyprawimy przyjęcie. Pat i kot, kot i Pat, Pat i kot, przyjaciele od lat. Pum, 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 pum. Wersja polska, Studio Opracowań Filmów w Warszawie. Opowiadał Jerzy Kramarczyk.